Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed 2. Dobra, lecimy dalej do misji. Poza odcinkiem ulepszyłem sobie chyba zbroję, co możecie zobaczyć w lewym górnym rogu. Pozbierałem trochę piórek, pozbierałem trochę skrzynek we Florencji, bodajże tak. Piórka zbierałem, zbierałem na pewno posążki zbiera. O, ty, no tędy nie przejdziesz, to you shall not pass. No racja, racja, to z tobą się zgadzam w tym momencie. Musimy tutaj iść, tu mamy misję. Cześć Mario, co tam? Zbierałem figurki, które wam pokażę, jak wrócimy do Monteriggioni, ale najpierw musimy wrócić. No, siądź, dziękuję ci bardzo. Cześć, rozmowa.
Ezio, what are you doing here?
Taking responsibility. Vieri troubles you because of me.
<laughs> Vieri troubles us because he's a Templar, and we are assassins.
Either way, I wish to help.
Va bene. Then listen close. First, we must find a way inside the city, though it seems Vieri expects us. He has sealed the gates and sent his men to guard them. Fortunately for us, the city is larger than his host. The southern gate suffers for it, so this is where we'll strike. Pronti?
Okej, łapie, pomóż Mario i jego ludziom zabić Vieriego de Pazzi. Dobra, przerzuciłem się jednak na pada od PlayStation. Czemu? Jakoś tak wygodniej mi się w Asasyna na padzie od PlayStation gra, a jako że no w tym padzie jakoś no średnio działają wibracje, bo jako że to jest chiński pad, dopiero po jego rozebraniu okazało się, że ten DualShock to jest tak naprawdę jedno szok, bo jest tylko jeden silniczek wibracyjny, a to, że wibracji w tej grze i tak jakoś nie ma, nie wiem czemu.
All right, Ezio. Here's how it is going to work. My men and I will distract the guards. Once we have engaged them, get yourself over the wall and find a way to open the gate. Take these throwing knives. Use them to dispatch the archers.
I'm ready when you are.
Then let us begin.
What the fuck is going on? Ten koleś biegł w bramę. No ciekawie się zespałnił, muszę przyznać. To jest zbroja skórzana chyba? Ta pierwsza, ten pierwszy poziom, także wiecie, o co chodzi. Dobra, musimy najpierw wejść tutaj. Jak znam tą misję na pamięć. Jako że wibracji nie ma w tym padzie, to czy wybiorę tamtego pada, czy tego, to jest tak naprawdę prawie, prawie jedno i to samo. Dobra. Tutaj noże do rzucania. Noże do rzucania są kompletnie bezużyteczne, to chciałem powiedzieć. Jeszcze w jedynce one się spisywały, bo w jedynce to one naprawdę potrafiły ładnie zdejmować. Ale tutaj te noże do rzucania i w dalszych częściach Asasyna one są, bo są. To tyle, bo one są tak naprawdę nie bezużyteczne w innych częściach. No rzuć. No, nie zabijają na jednym rzutem, chyba tylko tych łuczników. Bo jeżeli silniejszy strażnik się trafi, to taki jeden nożyk to jest na niego nic. Także to jest tylko rozwiązanie na tą misję, bo te noże później w grze są bezużyteczne totalnie.
Teraz tak, później nie, później nie, później się używa innych rzeczy. Wszystkiego bądź, tylko właśnie nie tych noży, bo są do dupy. <laughs> Niestety. Okej. Pomóc wam tam, chłopaki? Macie jakiś problem? No macie takiegoś tam chyba ciula, to co was chce wyciulać, co? Mam go tam uciszyć, czy coś? Nie, chyba sobie poradziliście. Nie no, Mario, takim toporem to ty potrafisz drugą dziurę w dupie dorobić. A w zasadzie nie dziurę, tylko szczelinę.
We are in!
No to tak, to panowie, z taką bronią to można szturmować i Sejm Polski. Bez problemu, to niczym.
I want you to distract those guards and keep them from raising the alarm. Hopefully it will buy me enough time to find and silence Vieri.
Va bene.
Wait, Nipote. Take a few of my men with you, just to be safe. Come join me once they're dealt with.
What's Vieri up to now?
Trzeba rozpierdupę zrobić po prostu, zabite celem.
But something has him on edge. How else to explain all the patrols?
Dobra, chodźcie, chłopaki.
Signal again when you should follow.
Nie będziemy się pierdzielić.
Turned us into nursemaids. And what?
Wiesz, możemy się popierdzielić w ten sposób. O! Nawet w pierwszej chwili się nie zorientowali, o co chodzi. Tego to kontratakiem. Tego z odwiniętym tym. Tego raz. Tego dwa. A, szkoda, że nie można tych kombinacji robić, bo w późniejszych częściach Asasyna są animacje. <clears throat> Animacje, kombinacje, że można nawet 5 celi pod rząd zabić, tak praktycznie w jednym kombo. To jest świetne, naprawdę. Dobra. A co ty? Kolego. O! To jest, to się nazywa walka. Bardzo równa walka, było ich więcej, czyli no jako, że my wygraliśmy, no to w sumie należało się nam. Chociaż zwykle tak nie jest, że walka jest łatwiejsza, jak jest przeciwnika więcej, ale wiecie, to jest asasyn, no moi ludzie są... Myślałem, że to coś tam stoi. Moi ludzie są wyszkoleni w takich akcjach, to nie ma to tam, to co takie gówno potrafią mi zrobić? No nic, no, asasyn to jest jednak asasyn. To nie jest człowiek w kij pierdział, to jest ultra żołnierz. On jest trochę jak Iron Man przeciwko armii wroga. Armii Iron Man jest niezniszczalny, tak samo asasyn przeciwko tym zasranym żołnierzom. Nic nie mogą mu zrobić, no gówno mogą zrobić. Dobra, tutaj otwórzmy skrzyneczkę. Nie wiem, chyba ze 20 mam tych piór, nie wiem dokładnie ile ich mam. Dobra, wy to jesteście chyba ciężcy. Potraficie przez to przejść, chłopaki? A nie, dobra, wspinanie to jest ultra ciężkie u was, dobra. Wspinanie ominiemy w takim razie. A potraficie biegać? Panowie?
Znaczy, no coś tam próbują, nie? No, na maraton by nie pobiegli, na maratonie by nie pobiegli, nie wytrzymaliby, ale jakoś se radzą. A przynajmniej się starają. Dobra. Co się stało? Won. Won!
Careful, stop dreaming.
Na razie. Co jest? Stary, co się stało?
Ezio! Your uncle's under attack and needs help. Go to him!
<gasps> Skurwensyny, bierem ich! Zabijać ich! Dziwne, że dopiero do walki biegli, no ale cóż.
There you are. My plan is to attack. Vieri said ambush. Now is my brothers and I will deal with these guys. I want you to go on ahead.
Gdzie uciekacie? Nie ma uciekania od walki. Ja wam dam uciekania od walki. Patrz, jak cię Mario w dupę zdzielił tym toporem. Widzisz? To są umiejętności asasyna. No to... Patrzcie, jak mu sksułem. Normalnie zabrałem przeciwnika do zabicia. Chodź, o. Temu tak samo. No, temu to tylko odwinąłem z prostej i dobranoc. No chodź, chodź. To nie jest wróg dla mnie. Patrzcie, jakiego mu gangbanga zrobili wrogu. O! Scena normalnie jak z filmu. Z tego filmu. <laughs> Podszedł sobie Ezio. Tak się męczyli nad nim. A on tylko sobie podszedł i tylko i tyle. Dobra, chłopaki, przepraszam bardzo, ale muszę przejść. Dziękuję bardzo. Dobra, nadal muszę ich niańczyć, czy mogę sam już iść? Dobra, walić to, walić to. Gdzie ja muszę iść teraz? O, tu jest skrzyneczka. A dobra, skrzyneczki później. Nie zajmujemy się teraz skrzynkami na odcinku. Najpierw róbmy misję, skrzynki będą poza odcinkiem. Dlatego mam tyle kasy, bo właśnie te wszystkie skrzynki z Florencji otworzyłem. Po prostu kupiłem mapę.
You've no business here. Leave.
Kurde, nie mam podwójnego ostrza, szkoda panowie. Gdybym miał, to już byście nie zginęli. No macie szczęście, to muszę przyznać. Tam jakiś taki ten czereśniak, ale to czereśniaka nie ruszamy. Dobra, trzeba wejść na górę. Nie wiem, po jaką cholerę muszę się wracać na drugą stronę miasta, no ale cóż. O co chodzi? A, żeby zobaczyć to, dobra, spoko.
It's settled. Vieri, you will remain here to coordinate the mercenary. Francesco will organize our forces in the city and send word when it's time to strike. Jacopo, your job is to calm the citizens once the deed is done.
What of that ubriacone Mario? He continues to harass my forces, and I fear he'll discover what we intend.
He's always been trouble, just like that bastardo brother of his.
Then let me reunite them, Father.
There will be plenty of time to clean up the rifiuti when we're finished. Now, is there anything else? Muy bien. May the Father of Understanding guide you.
May the Father of Understanding guide you.
May the Father of Understanding guide you.
Comandante! Comandante!
What?
Mario Auditore has invaded the city. He comes for you.
Then let's not keep him waiting.
Strasznie zuchwały jesteś, młodzieńcze. Szkoda, że jeszcze ja jestem oprócz Mario. Jako że oni się napieprzają, to teraz ja mogę dokonać tego, co potrzeba. No to kupili mi trochę czasu, teraz ten nawet się nie spodziewał, on mówi, że no Mario se przyszedł, chce mnie zabić. Próbował tyle razy, mu się nie uda, nie? A tu taka dupa, przyszedł Ezio i go dziugnie, <laughs> hihi. Taka niespodzianka, taki psikus mu wywinę, dobra. Czekajcie, czekajcie.
Ah, there.
Kurde, chciałem... Jak oni mnie wykryli? Ja chciałem to po cichu zrobić. O, tyleśmy cię widzieli, stary. Następny? Ten jeszcze jakieś tiki pośmiertne. Nie, może mu ktoś na fiuta nadepnął czy coś. Może jeszcze poczuł przed śmiercią. Chciał zginąć z godnością, tamten tak samo. Tylko że ja go nie nadepnąłem. Duchy, kuźwa. Dwa. No. Vieri bardzo słabo. Dobra, nie złapię go, on jest za silny, żebym mógł go złapać. Raz, dwa. No. Nie tędy droga, chłopcze. O, nauczyłeś się walczyć! Ja no żartuję, no udajesz, że umiesz. Koniec.
What are you and your allies planning? Is this what my father discovered? Is this why he was killed?
I'm sorry. Were you hoping for a confession?
Pezzo di merda! Vorrei solo che avessi sofferto di più! Hai avuto la fine che meritavi! Spero che
Enough, Ezio! Show some respect.
Respect? After all that's happened, do you think he would have shown either of us such kindness?
You are not Vieri. Do not become him. Che la morte ti dia le pace che cercavi. Requiescat in pace. Take this. Read it when you have the time. Our work here is finished. Let us return to the villa.
Villa Return, dobra, jak sobie pościelisz? Zsynchronizowany, czyli sekwencja zakończona czyżby, bo tak wygląda na to. Pas na noże zdobyty, dobra. Bezużyteczna rzecz, ale okej. Strona kodeksu zdobyta, to już bardziej użyteczne, bo to zobaczycie później dlaczego. List do Francesco de Pazzi zdobyty, dobra. Coś jeszcze? Umiejętność rzucania nożem opanowana. Kolejna gówno warta umiejętność. Jesteś rozpoznawalny. Hu, jak ja to przeżyję?
Łucznicy pilnujący porządku na dachach, bla, bla. Za szybko mi się gra załadowała. A, cierpię z powodu zbyt dobrego komputera. Za szybko mi się gra ładuje, nie mogę przeczytać, co tam było napisane. Dobra, lecimy do następnej misji od razu. A może... Nie, dobra, najpierw ta misja, później to. Najpierw misja, później to. Najpierw misja, później to, tak jest. Później sprawy formalne, najpierw misja. No siema, chłopaki, co tam, świętujecie, nie?
And here he is, our campione Ezio.
All hail Ezio! I see you've wasted no time starting the celebration.
And why not? You've done us a great service, Nipote. With Vieri dead, La Toscana will grow quiet once more. Do you know what that means?
Basta lavorare. Si passa tutto il giorno a bere.
E a puttane! What? It's true!
Come, Ezio, walk with me.
Yes, Uncle.
Poznaj willę i odkryj strony kodeksu, które tutaj ukryto. Okej, Animus wcześniej wie to ode mnie. Spoko.
The Pazzi answer to another, a Spaniard.
Spoiler zasrany.
He is Rodrigo Borgia, one of the most powerful men in all of Europe, and leader of the Templar Order.
Which makes him responsible for the murder of my father and brothers.
Yes, and he will kill you too, given the chance.
Then I must stand against him if I wish to be free. But not until every other Templar has fallen to my blade. Father's list will guide me.
Where will you go next?
Firenze. Francesco de Pazzi will share the fate of his son.
A sensible next step. No doubt he intends evil for the city. All right, that's enough grim talk for one night. I'll be in my study if you need me.
I shall read the letter my uncle gave me.
<laughs> Nadawca. To? Czyżby to było to?
Messer Francesco, I have
Albo, dobra, przeczytałem. <laughs> Tak na szybko. Uwierzcie mi, czytanie tego wszystkiego nie jest najlepszym pomysłem, zwłaszcza na zagrajmy, więc oszczędzę wam tego. Jeżeli ktoś chce to przeczytać, to sorry, ale to nie jest aż takie ciekawe, żebym musiał to pokazywać. Co tam, Mario? Co to za kartki? Co? Kolekcjonujesz coś? Jakieś, nie wiem, stare etykiety od browara, czy coś w tym stylu?
Look familiar?
On their codex pages.
Yes, your father managed to find and translate a few before he...
Here.
This is not your father's work. Someone else has translated it.
Leonardo da Vinci, a friend.
Do you see the way the words cross from one page to the next?
There is something underneath it all. Some kind of map. Where is it supposed to lead?
Your father and I managed to make out bits of a prophecy scrawled across these pages. It was written by an assassin like us, who long ago held a piece of Eden. His name was Altair. He spoke of something powerful and ancient hidden beneath the land.
What is it?
What indeed? Solving that little mystery is exactly why we collected these pages.
Then let me help. It's time I take on my father's work. All of it. I start with the page I took from Vieri. Leonardo will decode it for us.
Bene, return here when time permits, and we'll add it to the wall.
Wiecie, co jest smutne? Smutne jest to, że praktycznie w każdej części Asasyna fabuła jest podobna. W sensie nie, że ten sam bohater i to jest podobne, nie. Podobne jest to, że w każdej praktycznie części Asasyna trzeba czegoś szukać. I otworzyć jakąś bramę na końcu. No w sensie, wiecie, no... Znaczy bramę, no w cudzysłowie bramę, nie? Że coś trzeba otworzyć dzięki wskazówkom, czy coś w tym stylu, bo... Oni powiedzieli, że to będzie, że to ukazuje jakby mapę, tak? Więc... No musimy skolekcjonować mapę tak naprawdę. <clears throat> To nie jest spoiler w żadnym wypadku, bo oni sami to powiedzieli. A to, że ja wam powiedziałem, że jest podobna fabuła, to nie jest aż taki spoiler, aż na tyle. Dobra, wejdziemy tutaj na górę. Szczerze mówiąc, w grze będziemy tu może raz. Bo więcej razy nie ma tutaj po co przychodzić, chyba. Czy coś tu jeszcze było takiego, po co tutaj się przychodziło? Chyba nie było. Nie, a, po te skrzynki, ale to się przychodzi raz i już się nie wraca. No to czekajcie chwilkę. No dziwne, no, koleś to nie ma pieniędzy, znaczy, no ta willa wygląda strasznie, gdyby miał forsę, to by ją odnowił. Kit, że forsa na strychu leży w skrzynkach, to 500 florenów piechotą nie chodzi, no ale... Wiecie, no to nie to, czekajcie, to było tutaj to? Punkt widokowy. Villa Auditore, to jest na dachu, kuźwa, gdzie ja teraz idę? Teraz zejdź, Ezio. Dziękuję. Nie uszkodziłeś się, to się chwali. Dobra, zejdź na dół, tak jest. W ogóle to tak dziwne takie pomieszczenie. Ja mam chyba najbardziej ubogi pokój ze wszystkich, a najwięcej kuźwa robię. <laughs> Dobra. Trzeba wejść na dach, wejść na punkt widokowy i się synchronizować. Proste zadanie. To jest całe zadanie, które mamy w tej chwili do wykonania. Dobra, o, to tam, widzicie? To tylko ja się pomyliłem, no. No, nie pamięta się całej gry, tak? Już jakiś czas temu przechodziłem, także wielu elementów mogę nie pamiętać. Ops! Wchodź, dziękuję bardzo. To, co się piórko na mapie świeci, to jest miejsce oddawania piórek, ale to już zapewne wiecie, jak wtedy Maria nam powiedziała. Nie, Klaudia nam powiedziała, Maria to nie mówi. Nic nie mówi, patrzcie, jak teraz w orła wszedłem. Dosłownie wszedłem w orła. Jest.
Ornitofetysz. Bo ornitologia to jest nauka o ptakach. Poskładajcie sobie, co oznacza ornitofetysz. Dobra, zbierz 4 strony kodeksu traktujące o filozofii. Strony kodeksu traktujące o filozofii działają w ten sposób, że dodają nam życia. W pewien sposób. Pokażę wam, w jaki sposób. Znaczy nie, no w sumie mogę teraz powiedzieć. Odszyfrować będzie mógł dla nas Jen Leonardo. Dopiero po odszyfrowaniu wszystkich tych stron, znaczy po odszyfrowaniu strony dostaniemy kwadracik życia i będziemy mogli się wozić po mieście, bo mamy jeden kwadracik więcej, tak? Dobra, strony kodeksu tutaj. Piórka wszystkie są zebrane. Chyba skrzynki były zbierane? Chyba nie. W Montergioni nie pamiętam, czy były. Chyba nie były. Ale piórka są wszystkie zebrane, wszystkie znaki prawdy też są zebrane. Zresztą zaraz wam pokażę, jak mi starczy czasu. Starczy, bo jeszcze mam sporo odcinka. Dobra, tu jest następna tutaj jakaś strona kodeksu. Dziwne, że nikt tego nie zapieprzył przez ten cały czas, jak to było w tych skrzynkach, nie? Bo to chyba... To tutaj jest, dobra. Ale to w sumie nie Polska, więc to nie jest aż takie dziwne. Dobra, wciągnij tą stronę. Dobra, gdzie jest następna? Jedną to ktoś położył tam dalej, nie wiem, jak chciał ją ukryć, no to chyba to odniosło skutek przeciwny do zamierzonego, bo to w takim opuszczonym miejscu łatwiej jest ją ukraść. Tym bardziej w skrzynce, która się kuźwa na odległość świeci. No o, dobra. To jest logika gry, której nie można podważać, bo to jest logika gry, tak? Jeżeli podkopuje się podstawy gry, to gra się chwieje, a jak gra się chwieje, to wszystko się sypie, a ja nie chcę, żeby się wszystko sypało. Dobra, przejdźmy sobie że tutaj, bo ja zaczynam gadać pierdoły, bo nie mam o czym gadać, więc gadam pierdoły, tylko gadam, żeby gadać, żeby zapełnić czymś odcinek, żebyście czegoś mogli ode mnie posłuchać. Co prawda pierdół, ale pierdoły też są czasami fajne. Na przykład w kabaretach pierdoły to jest główna część programu, nie? Cały czas mówię pierdoły, dobra. Trzeba teraz wyjść poza mury. W ten niebezpieczny świat. Tutaj jest strona kodeksu. Trzeba wyjść bramą. Jak zwykły człowiek. Słuchajcie, jak to tutaj będzie? To będzie szło się tędy chyba, tak? Dobrze myślę? Tam są bramy? Tam są chyba bramy. Nie, w drugą stronę są bramy. No to biegnij w takim razie, Ezio. U Kowala zaraz zobaczymy, czy mogę coś kupić, ale tą kasę wolałbym zostawić. Za chwilę zobaczycie po co. O ile się wyrobię z misją, to zobaczycie, po co mi są pieniądze, po co są mi w tym momencie fundusze i dlaczego nie chcę kupować zbroi. Za chwilę, ale to dopiero za chwilę, dobra. Znaczy, nie ten odgłos, przepraszam. Pgdum, pgdum, pgdum. Galop! Wal konia! Znaczy, pośpieszaj rumaka, tak. Dobrze, świetnie, świetnie. Tak jest. Dobrze, mój drogi koniku. Nie zmęcz się za bardzo. Ja też się lepiej, żebym nie zmęczył, bo siedzenie jest takie męczące.
Tutaj jest ta strona bodajże. Ta jest! 40 metrów, 30, 20. Jesteś u celu. Komentował Krzysztof Hołowczyc. Tutaj jest. No, jeszcze na zewnątrz. Żeby to kuźwa w środku było. Ja rozumiem, zaufany przyjaciel może pilnuje tej strony, ale... Kurna jego mać, no to było na zewnątrz, tak? Zwiększa twój maksymalny poziom zdrowia, no to mówiłem, nie? 300, 300, 800 florenów, podoba mi się to. Synchronizowany z mana planu, sprawcą Claudii. Tak, teraz będzie ta misja, czyli zdążymy jeszcze. Zdążymy, więc bez problemu mogę... Sekwencja trzecia zakończona. Spoko, okej, spoko, spoko. Sekwencję trzecią już zakończyliśmy, czyli lecimy do przodu z grą, całkiem nawet sprawnie jest. Chyba szósty odcinek, mamy już sekwencję czwartą. No jest przyzwoicie, całkiem przyzwoicie. Całkiem przyzwoicie, sprawnie mi to wszystko idzie. No, spora ilość questów jest w jednym odcinku, także dlatego to tak szybko idzie. Ja też się staram tak w miarę dupę spinać, żeby to jakoś szybko ogarniać, bo oglądanie serii Zagrajmy, która jest w porównaniu z innymi seriami zbyt długa, nie jest zbyt ciekawe. Więc wiecie, trochę się trzeba też spiąć dupę, a nie latać jakby się... Klaudia, co to? Podpisujesz papiery, czy jak? Autografy może od fanów. Co?
Salute, Claudia.
Our uncle is un mostro. This is outrageous.
What's happened?
He's making me work. If Father was here, I'd never be stuck behind a desk like this.
And what are the terms of this supposed enslavement?
Since someone decided we're going to stay here, Zio Mario suggested we try and find the money to repair the villa. Problem is, there isn't any.
I bet I can bring in some money.
Oh, great. More work for me. Well, benissimo. If you start paying for improvements to the town, I'll keep track of them in this book. And since I have nothing better to do, I'll also make note of any objects you bring in from the outside. If you actually get this place up and running, travelers might visit and spend money. Although I doubt anyone will want to come this far out of the city. But if they do, I'll keep the money we make in this chest. You're going to have to show up to take it to the bank yourself. Because when it gets full, I'm just going to take the extra cash for myself. Capito?
Deal.
Ty zapluta świnio! Bierzesz kasę dla siebie? O nie, no nie można. I to jest właśnie to, o czym wam mówiłem. Znaczy nie mówiłem, nie chciałem mówić. Mówiłem pod takim... No, mówiłem tak zagadkowo, tak powiem. Lekka zbroja, uzbrojenie, ta jest. Za każde wrzucanie uzbrojenia do willi mamy dodatkową wartość gildii, dzięki której będziemy mogli po prostu więcej forsy dostawać za nasze tutaj willowe rzeczy. Za willę po prostu. Będziemy odbierać kasę co jakiś czas. Wartość całkowita łącznie. Odblokowane 1%. No to w sumie mnóstwo. Wartość Montergioni. 191 florenów na 20 minut. Więc jak widzicie tutaj, no co się dzieje, no to się dzieje. Ciśnij, aby otrzymać swoją część dochodów z miasta. Dobra.
Teraz Klaudia umieści przychód willi w stojącej obok niej skrzyni. Zaglądaj tu często, by zbierać pieniądze ze skrzyni. Co jakiś czas będę tutaj przychodził z oczywistego powodu, żeby hajs zbierać, bo hajs się musi zgadzać. Trzeba mieć dużo hajsu, żeby móc wydać to na różne dziwne rzeczy.
Buongiorno. Is there something wrong?
Ser Mario hired me to deal with this mess, but I'm an architetto, not a miracle worker. Without money, I can't fix any of these buildings.
And if someone brought you money?
Then we'd be in business. You must be Ser Ezio, am I right?
Uncle, I like this architetto.
He gets very observant when he can smell money.
If you want to fix up this town, I'm going to need it. I have a price list here for new shops and renovations. Just bring me gold, make a choice, and I'll begin at once. If I build you a shop, you, as the landlord, can purchase goods there at lower rates. If you invest more money in the shop, you get an even greater discount. As for renovations, well, you'll be bringing the town and villa back to life. As Ser Mario tells me, that was very important to your great-great-grandfather. Plus, when you buy shops and renovations, you'll be increasing the number of people who visit, causing your income to increase. So, let's take a look, shall we?
Dziękuję, że skończyłeś pieprzyć i zacząłeś mi dawać możliwość głosu. Ta jest, dlatego właśnie najpierw chciałem te pieniądze przeznaczyć na willę. To wygląda jak ikona Facebooka. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego to ma na... A, Floren, dobra. Mogli dolara dać, chyba bardziej by pasowało, bo to teraz się bardziej z Facebookiem kojarzy, nie? Tylko na czerwonym tle. Bo to jest morderczy Facebook. Tak, tam się mordują, tam są zdjęcia morderstw. Nie wiedzieliście o tym. Jest morderczy Facebook. Dobra. Możemy tutaj tak właśnie kupować różne rzeczy. I jako że ja często będę kupował tutaj zbroję, jako że zbroja jest droga i rabat jak jest, to jest sporo taniej, bo to jest procentowy rabat, więc im większa cena, tym większy rabat pod względem procentów, nie? To najpierw kupię kowala na maksa. Renowacja to jest, dlatego mam 20. Teraz będzie kosztowało 12 tysięcy, mam jeszcze 13. No i co? I nie mamy totalnie pieniędzy. No, to jest minus, ale plusem jest to, że będziemy mogli dzięki temu znacząco zwiększyć wartość miasta. No to kupujemy, tak? Zostało mi ile? 157? Ta, na piwo starczy.
Buon viaggio!
No dobra, no działa, tak działa. No kowala mam maksymalnie ulepszonego, co mi się bardzo podoba, bo teraz jak będę miał rabat, to będę miał spory rabat, bo jak mam ulepszonego na maksa kowala, no teraz będziemy dostawali 1575 z właśnie willi za każde 20 minut przebywania w grze, chyba coś takiego. No i to jest nasz główny sposób na zarobek, tak? Ja jeszcze poza odcinkiem będę kupował różne dzieła sztuki, pierdoły, takie tego typu. Nie będę naprawiał zbroję. Jaką mamy zbroję jeszcze?
No tak, wszystko co skórzane już kupiłem. Można tutaj jeszcze nagolniki Helmschmidal kupić, bo to jest niemieckie, nie? Niemieckie to dobre, niemiecka jakość. Możemy to kupić, ale mamy za mało pieniędzy, bo to kosztuje aż 4000. Uzbrojenie mogę tutaj wenecki bułat. No ten miecz syryjski ostatecznie. Ja i tak będę to wszystko później kupował, bo to się opłaca później. Puginał. Nóż jest lepszy. Amunicja... Mam noża do rzucania kowali. Coś ty ogłupieliście, czy co? 157 to jest... źle. To jest mało, ale dobra. Na ten odcinek skończymy. Staram się trochę ogarnąć Monteriggioni pod względem jeszcze, wiecie, finansów, trochę pozarabiać pieniędzy, bo hajsu musi trochę być. Na ten odcinek to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam was do innych filmików i na razie.